Masz
Aha, czyli Bizon był takim początkową grą, jo.
pierścionkę. Tak.
Nie, dobra, ja mam tutaj już inną broń. Dobra, met, tu. Dobra. No cóż. Lecimy dalej.
Back in the day, I had some posters that would have looked good in this light.
This is awesome, man. Reload.
Dobra, leżą. Leżą, leżą koledzy.
Reloading!
Dobra, lecimy dalej.
Reloading.
Dobra. O dupa.
Take down that clown.
Oj, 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 oj. O kurwa, ale atak. No jeszcze gówniak nie wziął, no serio. Ale bullshit. Kurwa, co tutaj się dzieje? Ja już mam 4 HP.
This don't look bad.
A my dopiero co grę.
Weź zobacz, czy apteczki nie ma tam.
Anytime, bro.
Mam apteczkę przy sobie.
Hey, wait a second. I gotta heal.
Tamtąd.
Oh, yeah.
Aha, dobra.
Ale masakra, ja dopiero co zacząłem grać.
Fire spit coming.
Spitter! Get out of the goo!
Masakra. Nic tutaj nie mam.
Grabbing a pipe bomb.
Masz apteczkę.
Gdzie?
Cool looking water.
O, ciekawe zdjęcia ci powiem.
Się.
Ładne. Mm. Gdzie jest apteczka?
First aid here.
A tu. Dobra, lecimy. No, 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 no. O, zabiłem nawet jakąś ważnego zombiaka. O, charger. O, to jasno. O, ammo. Dobra.
O, super.
Kill every clown you see. Look out now.
Kozak.
Throwing a pipe bomb.
Ale kozak, o, zajebiście.
Hey, shoot the tank.
Świetnie.
Shoot the
Ła, dostałem. Byłem poza jego zasięgiem, przepraszam bardzo.
I'm down! Hey, y'all, I need some help.
Dobra, leży.
That's about as close as I like to cut it.
Dobiłem go najbardziej gównianą broń, czy pistoletem.
Thanks.
Anything for a brother.
Trying to walk this off.
Dobra, ammo.
Seem like a good idea.
Chyba wiedźma gdzieś jest znowu?
Nie słyszę.
A nie, dobra, to boomer chyba był. Nie wiem, bo też takie jęki jakieś dziwne słyszałem, to wiesz. Dobra, coś moją latareczkę anime włączyć, żeby coś widzieć.
Kałach.
O, kołaszek, a to da.
I Deagle. Nie chcesz Deagla?
Gdzie Digiel? A tu Digiel.
Niedaleko kałacha.
Kurde. No zostaw mnie, nienawidzę klaunów.
Czar?
Oj, oj.
Get your ass up.
Na w trójkę leżycie?
Tak.
Ja pierdolę.
Y'all okay?
For the love of God, someone help me!
Dobra, w dupie z nią. No, ona i tak nam się nie przyda.
Thanks, man, I owe you.
Ofiary muszą być wojny, no niestety przykro mi.
What was I thinking coming down here?
Healing. Cover me, please.
Hey, y'all,
Pomóż mu.
You seriously cannot go down again.
we're a team. Come get me.
Okay, because if you do, you aren't gonna make it.
Much, much better now. Hey, I got first aid kit if somebody...
Thanks, Nick. You all right?
Nie będę pomagał, znaczy to pierwsze nie będę pomagał. Nie chciała ze mną płonnej nocy, to niech ginie.
Tam była apteczka jeszcze na dole, nie?
I should probably save this for me, but what the hell?
Wziąłem.
Ja go uleczę, bo on zaraz zdechnie.
Dobra.
Oh, yeah, baby.
Oh,
Ciebie uleczyć?
You felt worse after a night of drinking.
To jest zejście.
Mnie nie lecz, ja chcę... Nie było tu te apteczki gdzieś niedaleko?
Ja mam apteczkę, ja mam apteczkę. Tą, która była tutaj, wziąłem. Mam ją przy sobie.
Aha, dobra. A, dobra, dobra, okej.
Mamy dwa zejścia, bo jedno jest tutaj. I drugie jest tutaj.
Smoke around these parts.
To chodźmy tutaj.
Pull yourself.
Przecież i tak jedno to samo miejsce idzie.
Dobra. A no rzeczywiście, a tylko że tamto bliżej, a to dalej. Po prostu.
Fire for your friends, man. Take it down. Reloading.
O,
Padłem? A, postrzeliłeś mnie.
Tak? Na pewno.
All right, I'm gonna get you up.
Kurwa, ty! Teraz zauważyłem, że jego ktoś bił.
I'm gonna reload.
Kurwa.
I know you're tough, but we gotta get you healed quick
Use some help over here.
Dobra, już ci pomagam.
like. Understand me? Hey, you bet.
Ej, gościu. Jaki masz ekran?
All right, I gotta call Uncle here.
Stary.
I need some help.
Szary?
All right, thanks.
Chodź.
You're welcome.
Let me use this health kit on you.
Leczę cię. Pomiźlam po główce, po pleckach.
All right, now I'm back.
Będziesz leczony.
I na serduszko będzie lepiej.
Outrageous shit.
Tak. I od razu morale są większe.
Jak to działa? Jak działa ta latarka, że ta typiarka się obraca w ogóle?
Reloading.
Nie wiem. Ale raz ona patrzy normalnie, jest wystawiona. O, teraz jest normalnie.
Reloading. Grab a weapon.
Nie wiem, czego to zależy, ale dobra. Może bateria w latareczce mi się rusza.
Hey, I'm reloading.
No ale ci powiem, że fajne te zdjęcia wyglądają, no ładne. Ojoj! Problem widzę. Ja tylko na chwilę patrzałem na zdjęcie, a do ciebie już horda biegnie po prostu.
O, do dupy.
Dobra, strzelam w nich. Dobra, dobra, spokojnie.
Reloading.
O, kałach się przyda akurat, to tak.
Man, this shit hurt.
A dobra, albo daj mi Fallouta.
Guns right here.
Look.
Helikopter! Gdzie helikopter? O, tam leci helikopter. O, mecz się przyda mi, dobra.
Grabbing first aid.
Okay. This is some serious bull.
I'll keep you for a bit.
Teraz typiarka bokiem jest. O dupa!
Lasery.
We got some laser sights.
Gdzie? A tu? Oczywiście. O panie.
Here.
Ale nie, akurat 5 Call of Duty idealnie się tutaj nadaje.
Reloading. Got a charger around.
Charger.
Do serii z zombiakami.
Reloading.
Reloading.
Bardzo ładnie.
To pompa.
Dobra. Na to go skina nie brałem, nawet nie chciałem się. Nasz kolega zaraz zginie.
Reloading.
Dobra, leży. Dobra, że ja mam najwięcej życia, to ja będę osłaniał.
Hey, I'm reloading.
I hit it.
Ojoj.
O, do dupy.
No, do dupy. O kurde, u góry jest wyłączka. Jak przejść? Jak przejść do tej wyłączki?
Stop shooting each other.
A teraz.
Stary, trzeba rasować do przodu.
That alarm is getting on my nerves.
Do przodu?
Tak. Żeby...
Czyli gdzie?
Do wyłącznika. Przez tory, zanim ta kolejka będzie miała obrót drugi.
Kurde. Nie wiem, czy zdążę.
I nas zabije.
Hey, we gotta turn that alarm off.
O Jezu, ten charger wskoczył prosto na mnie.
Tak?
Hey, give me a hand.
Jestem na torach.
Dobra. Ja idę wyłączyć to.
Słyszę kolejkę.
No ja nie mam jak.
Okej, ona stanęła.
Kurwa, no wydupiać. Dobra, ja ginę, bo mnie tutaj biorą normalnie, no. No jak ja mam tutaj... Jak ja mam tutaj zrobić cokolwiek? Ja. Dobra, ty, minę mam.
Jockey!
Także no. Także luźno.
Pigułki.
Tak. Dobra.
Oh, yeah.
Dobra, plujka widzę. Dobra, zrobiłem.
Stop shooting me. Hey, I'm reloading.
Gorsze jest to, że trzeba raszować, nie? Jak nie chcesz, żeby ciuchcia ciebie zabiła.
Nie, ona raz przejeżdża tylko.
Tak?
You hear that charger?
Ja byłem na tych torach, padłem i ona już
Charger! I get it.
A.
się nie ruszała. Mam moła jakby coś.
Dobra.
Lighten it up.
We gotta turn that alarm off!
Oh, shit, man, run!
Charger. Dobra, nie ma. Dobra, teraz. Może szansa.
Blokuję.
Hunter! Hey, look out! Come on, man, it's not funny anymore. Grenade!
Bo się nie da tędy przeskoczyć. No.
Nie da się właśnie. Dobra.
We have to shut down the coaster.
To jest dobre, że jak tego nie wyłączysz, to ich będzie cały czas nabywać, nie?
Look out now!
No tak.
To jest akurat fajne.
We got a hunter. Hunter!
O kurwa, ty! Dwa skoczki. Dwa skoczki.
Żyjesz?
Jednego zabiłem, ale drugi mnie już bije. Ale koleżanka mi pomogła na szczęście.
Kurwa, Charger mnie złapał w takim chujowym miejscu.
Gdzie on jest? Idę.
Żryj te pilsy.
O kurwa. Ja, nie, no zostawcie mnie, zostawcie mnie.
Biegnij, biegnij, biegnij.
Dobra, no biegnę, no.
Can you stop shooting? Come on, watch it. Damn. Healing. Cover me, please.
Dobra, szybko się ulecę tutaj.
Hey, we gotta turn that alarm off.
Dobra.
Oh, yeah.
Dawaj, dawaj. Dawaj do przodu.
I hear Spitter.
Bo ja tylko diglem do nich mogę strzelać.
Dobra, ja to typiarę podniosę.
Dobra. To ja dalej nie wychodzę sam w takim razie.
Dobra, jednak jej nie podniosę.
Kurwa, dobra, biegnę.
Idź, wyłącz ten alarm i biegnij sam.
Dobra.
Chociaż ich się robi coraz mniej, więc możesz wrócić, jak dasz radę.
Boomer mnie złapał, nie wierzę.
To jest Hunter.
No, Hunter właśnie.
Hey, watch out!
A, to jeszcze tutaj Kuba widzę, że no rozpocząłeś niezłe zabawę.
Reloading. Smoker! Healing.
To jest, że Kuba na grubo rozpocząłeś. I z nimi zabawę.
Ammo. I'ma fly down these hills.
Kurwa, jaka horda! Jezus Maria!
Alarm is... Everybody just follow the track.
O kurwa.
Ależ hordę zrobił.
That'll keep you from it.
Dobra, lecę.
Jestem w takim miejscu, gdzie zombiaki mogą mnie nie dorwać.
Somebody turn off that alarm.
Ta? Kozak.
Nieważne.
Dorwały jednak.
Jockey na mnie odskoczył i...
A. Ty, bo oni wszyscy poszli do ciebie, ja mam czystą drogę. Jest kozak.
Hey, we gotta turn that alarm off.
Zaraz wyłączę to.
O kurwa, dobra, jednak nie wyłączę.
It's all.
Dobra, wyłączyłem. No nie, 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 boomer.
Jestem w takim miejscu, że nie wiem, czy ty mnie znajdziesz.
Nie mam pojęcia, zaraz się dowiem.
Could use some help here.
By się przydało, jakby te zombiaki w końcu by stąd poszły. Bo ja nie mam stąd za bardzo drogi ucieczki. No nie, no jeszcze mnie boomer, ja jeszcze ten chłop mnie gnój złapał, nie? A tak dobrze było. Jezus Maria, co tutaj się stało?
Hey, I need some help over here.
Matko Boska. Tak dobrze było. O Jezus. Ale jedyne, co mnie ratuje, to tylko moja latareczka i te piękne widoki.
I ain't never gone to the Tunnel of Love. And
Keep following the tracks.
Można lecieć.
Make sure to call out if you get pulled.
A jak ktoś ze shotguna będę, ale raczej to nie shotgun. Chociaż to pewnie shotgun, ale skin mnie myli. No mam strzelbę po prostu i jest git.
Shut down the poster. Got you, Miss Shelley.
Idę ci pomóc. O dobra, kolega ci pomógł.
Hey, we gotta turn that alarm off.
Kozak.
I have seriously felt better. Okay, come on.
Dobra.
How cool is this?
Lecimy. Adrenalinę użyłeś czy tapsy?
Everybody just follow the track.
Apsy.
Dobra. To czas odpalić moją kozak latary.
By the burning goose ship.
W sumie też mogę użyć tapsy.
Alarm to stop them. Ah, that hit the spot. Alarm's off.
Dzieciak biegnie. Dobra, leży. No i teraz lepiej poszło, do razu lepiej. Pompa jest, to jest gitara. Dobra, szybki loading. Dobrze, podpaliłeś ładnie.
Stop shooting each other.
Także git. Ty, mam house, mam safe house.
Run to the door.
Chodźcie. Dawaj Kuba, nie walcz z nimi. Mam house, dawaj.
Come on, y'all, get inside now.
Nie.
O, AWP jest też.
Thank you. Thanks, Nick. You all around.
Come on, y'all, get inside.
AWP, nice.
This is some crap.
Hey, I need everybody inside now. Can somebody wait up? I gotta heal.
Dobra, czekam na was.
That fixed me up real good.
Ain't got no time for this shit. Get in here.
I'm going as fast as I can. That was a little too close.
Dało się. No nie, no ta piękna tapeta, takie. <laughs> Uff. Ta tapeta już mi się nie chce zmienić. Ciekawe. O stary, ile tankom żem zadał, chłopie.